Które go słuchają. Ale widzę, że są tutaj ludzie z Grecji przyjechali od nas prosto za ten. Tak, no. Śmiało, śmiało, pobrzdękol tym silnikiem tutaj. Kurwa mać, ludzie to szacunku nie mają normalnie. I ten. Yy, I to teraz na koniec już naprawdę taki ultra przebój, kurwa, bo po, po ten, kurwa, po jakiemu? Po, po naszemu, no. Yy, ale ten, będzie śmieszny, nie? Także uwaga, nowość. Ha, u mnie to już kompletna nowość, także w ogóle masakra, w ogóle jakaś taka, o, tyk, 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 gitara jest, elegancko gotowi? No to słuchajcie historii Filipa, kurwa, z Los Santos, ha! Gdy, gdy przyjechałem do tego miasta, to na głównym mnie spotkał chłopak rasta. I mi tak mówi, ty tak Filip, ty uważaj, bo za chwilę kłopoty będziesz miał. A czemu? Bo fioletowy, żółty i zielony to jest kolor samochodów zabroniony. A ty malujesz, kombinujesz i zobaczysz, za mordę zostaniesz tu. Ha! A wy może jeszcze i nie wiecie, Filip wtedy leciał na falawecie. Przyjechali w parę, zajebali mi gitarę. Zabrali mi gitarę. I co ja zrobię tero? Zabrali mi gitarę, bez niej jestem kurwa zero. Zabrali mi gitarę, oddajcie mi ją proszę. Jak mi nie oddacie, a, to się stąd wynoszę. Ha, wszyscy, siala la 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 la. Możecie śpiewać, śmiało. Siala la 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 la, tylko głośno, bo was nie słyszę. Siala la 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 la. La la la, la la la, jeszcze raz. Siala la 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 la. Ha. Siala la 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 la. Siala la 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 la. La la la, la la la. Zabrali mi gitarę i co ja zrobię teraz? Zabrali mi gitarę, bez niej jestem kurwa zero. Zabrali mi gitarę, oddajcie mi ją proszę. Jak mi nie oddacie,
To się stąd wyniosę.
To się stąd wynoszę. Ha! Śpiewał dla was Filippo Dolce. Siala la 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 la. Dziękuję za przybycie.
Świetnie było, świetnie.
Siala la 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 la. Za to, że wytrwaliście do końca. Siala la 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 la. Za to, że przyszliście. La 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 la. Pamiętajcie, koncert to jest dla Filipa zarobek. Więc jeżeli go lubicie, to go wspomożycie. Ha?
Taratadam, pariraram. Dziękuję jeszcze raz i to już jest koniec, na pewno koniec. Tirararararam, raram, tarariraram, parari, ra, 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 ra. Uhu. Dziękować, dziękować, dziękować. Filippo Dolce, muzyk z ulicy. Ha!